Siemka wszystkim. Dolny Śląsk, Sulisławice. I tutaj tylko też my zajechali i wam chcemy pokazać cały folwark łącznie z pałacem. Następne miejsce, które już,
Którego już nic nie będzie.
z którego już nic nie będzie. Tu widzicie wkoło folwark, gospodara. Sulisławice. To kiedyś potężnie działało, funkcjonowało, a teraz jakiś skład drewna, złomu. A tu był pałac, patrzcie.
Tutaj chyba jeszcze jakieś artefakty się zostały oryginalne na tej...
Gdzie?
Jakiś zawias, czy co to jest tutaj?
A na bramie wjazdowej tu brama była, no.
No właśnie, ale to jakiś zawias, czy jak?
Możliwe. No, tu była brama wjazdowa. Podjechali my, my zobaczyli, wam pokazali. No, tak to wygląda. Żeście się naoglądali już trochę tych ruin na naszych filmikach. Na moim i na Marcina M B. Wchodźcie na kanał Marcina M B, bo naprawdę robi fajne, profesjonalne produkcje. A ja tylko na sucho pokazuję. I też tak zostanie. Taki mam styl. Także nie piszcie mi o jakimś dodawaniu napisów, muzyki, list play, playlist czy jakoś. Tak kanał zaczynałem i tak go będę ciągnął. Dobra. Dzięki za uwagę, za oglądanie moich skromnych produkcji. My lecimy dalej z Marcinem. Z Marcinkiem M B. Trzymajcie się i do zaś. Siemka.